Cześć Zapuzzlowani! Odzywam się do Was dzisiaj z domu. Mróz wygonił nas z pracowni. Chciałabym poruszyć ważny temat. Od jakiegoś czasu docierają do nas informacje, że widzicie w internecie różnego rodzaju puzzle inspirowane naszym produktem. Mamy tego świadomość, widzimy, że rynek został zalany dużą ilością bardzo podobnych puzli z Chin i z Rosji, i z Ukrainy, z tego co udało nam się ustalić. Jest jeden producent, który rozpowszechnia swoje puzzle do kilkudziesięciu w tej chwili różnych firemek na zasadzie prawdopodobnie dystrybucji, bo yy, <laughs> na przeróżnych stronach czytam, jak to ktoś dzielnie tworzy te same puzzle, które potem dziesięć innych sklepów sprzedaje. Yy, na temat uczciwości twórców i uczciwości yy, producentów nie będziemy w tej chwili rozmawiać. Chciałabym konkretnie nawiązać do, jedną bardzo, do jednej bardzo ważnej sytuacji. Otóż jakoś w połowie grudnia dotarła do nas informacja, że jeden z naszych klientów na portalu partnerskim dotarł do puzli Świat, które są w tej chwili naszym największym bestsellerem, na AliExpress za jedenaście dolarów. E, <laughs> przyznam szczerze, że mocno mnie to zszokowało. Udało się dotrzeć do linka i namierzy-, udało się namierzyć tą um, ofertę. Okazało się, że na stronie internetowej AliExpress znajdują się nasze zdjęcia, perfidnie ukradzione z naszego sklepu, na których widać nasze logo, które są robione w studiu naszych dobrych znajomych, którzy robią nam zdjęcia z firmy Sokolab. Bardzo mnie to zdenerwowało. Dzisiaj jest miesiąc później, jestem w stanie mówić o tym spokojniej. W każdym razie stwierdziliśmy, że zamówimy takie puzzle, zobaczymy, co Chińczykom udało się zrobić dziesięć razy, gdzie, przepraszam, trzydzieści razy taniej niż nam udaje się zrobić w Polsce. Otóż paczka dzisiaj do nas dotarła i chciałabym przy Was ją rozpakować, żebyście zobaczyli, na czym polega różnica między oryginałem a kopią, żebyście się zastanowili, zanim zaczniecie um, oskarżać nas, twórców, nie tylko nas, ale właściwie wszystkich e, producentów, którzy mają oryginalne pomysły o to, że sztucznie zawyżają ceny albo że nieuczciwie wprowadzają produkty na rynek. Otóż mamy dzisiaj w rękach kopię naszego produktu za jedną trzydziestą ceny i zobaczycie, na czym polega różnica. No to mamy paczkę z AliExpress. Ciężko chyba będzie mi to zrobić jedną ręką, ale przyszło do nas takie pudełeczko. Tutaj z boku leżą nasze puzzle Świat w, w tej formie, jaką dostajecie je dzisiaj od nas. To już tutaj sama różnica wymiaru pudełek świadczy o sobie. E, więc tak, puzzle z Chin.
Dotarły do nas oto w takiej profesjonalnej formie. Przede wszystkim opakowanie, jest woreczek, są puzelki. Chciałabym Wam pokazać profesjonalny wydruk z drukarki A trzy <laughs> naszego zdjęcia. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj wyraźnie widać, przede wszystkim w internecie, nasze zapuzlowany, charakterystyczny puzzle w kształcie naszego logo. Więc tak wygląda plakat najwyższej jakości wydruk z drukarki, dzięki Bogu, że w kolorze. I no pudełko jak to pudełko. No jest sobie pudełko, są jakieś fajne chińskie znaczki, jest Made in China, nawet Q R kod. I tak wyglądają puzzle. To już widać, zobaczcie. Całe osmolone czarne elementy. Tu jest element naszego logo, który został przepalony na wylot. Nie wiem, żeby się pozbyć chyba tego graweru, na którym jest zapuzlowanie i puzzlokado. Puzzle jest cały czarny. Całe puzzle są wykonane ze, nie wiem, czy to jest nawet sklejka, może H D F-ka. Ciężko powiedzieć. Nie będę sobie brudzić stołu. Ale chciałabym, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Chińczyk wydrukował na puzzlach dokładnie zdjęcie, to samo, które jest na plakacie. Skąd to wiem? Wiem to, bo na wszystkich puzzlach po lewej stronie ich krawędzi widać linię cięcia, która dokładnie jest na zdjęciu. Także nawet Chińczyk nie wysilił się na tyle, żeby e, <laughs> wydrukować planetkę e, bez elementów cięcia. Także puzzle są po prostu czarne, osmolone, z jednomilimetrowej grubości, nie wiem czego, może to drewno, może to plastik, są całe osmolone. E, że to jest co kupi, kupi Wam jedenaście dolarów i miesiąc oczekiwania w Chinach. Po prostu śmieć. Jako ciekawostkę jeszcze pokażę dla tych, którzy może Puzzli Świat od nas nie mieli, jak wygląda nasz oryginalny komplet. Po prostu ciężko to się robi jedną ręką, ale jest duża drewniana skrzynka, plakat na sztywnym papierze, w połysku, z opisem w dwóch językach, z naszym opisem puzli plus dodatkowo opisem tego, co jest na zdjęciu. Jak wiecie, wszystkie inne wzory zazwyczaj mają informacje o artyście, który tworzył dany obrazek. I to są nasze puzzle zapakowane w celofonowe opakowanie z plombą. O, i tu chociażby widać, jest puzzle z rowerzystą, który u Chińczyków wygląda tak. Jest różnica, prawda? W opisie, nie pamiętam, czy było powiedziane dokładnie, jakiej średnicy będą to puzzle, ale to już wiemy, że to, to będzie co najmniej cztery razy mniejszy okrąg. Nasze puzzle mają pięćdziesiąt pięć centymetrów. O, tu jest chociażby puzzle z naszym logo.
E, krążek, który jest we wszystkich naszych zestawach. No tutaj logo wygląda tak. Jest małe, czarne, paskudne. O, jest żyrawka. To jest nasza żyrawka, nawet nie jest mamusia. To jest po prostu totalna, totalna chińszczyzna, jakby tego nie nazwać. Jeżeli ktoś z Was dał się nabrać i namówił, zamówił sobie puzzle z Chin za jedenaście dolarów, zamiast zaufać naszej kreatywności, bardzo mi przykro, ale <laughs> wygląda na to, że zasłużyliście na to. Chciałabym powiedzieć, że nieważne co, nieważne jak dużo pojawi się kopii, my dalej tworzymy, dalej walczymy, staramy się zawsze wychodzić z nowymi wzorami i z nowymi pomysłami. W tym miejscu chciałabym jeszcze podziękować wszystkim zapuzlowanym, którzy z nami są, którzy od początku nas wspierają, którzy nawet meldują o tych wszystkich innych firmach, które wykonują puzzle podobne do naszych, inspirowane, tak jak powiedziałam, nie jesteśmy w stanie tego wywalczyć. Robiliśmy już research, nie jest to możliwe, żeby um, zarejestrować patent na taką formę puzli. Musielibyśmy patentować każdy konkretny wzór, co nie, nie umożliwiałoby innym robienia produktów inspirowanych. Jakkolwiek dziękujemy Wam za to, że jesteście z nami, że doceniacie naszą jakość, że doceniacie naszą ciężką pracę yy, i nasze kreatywne soczki. Także dzięki po prostu.